Cześć Wam wszystkim. Wiem, wiem. Mało czasu mam. Filmy się rzadko pojawiają na moim kanale z wykopek, ale są. Co jakiś czas będą. Dzisiaj idę do lasu. Pewnie mnie komary zjedzą. Zapowiada się upalny dzień. Wczoraj było ponad trzydzieści stopni. Także chwilkę pochodzę. Obadam ten lasek. Taka fajna droga stara. Zobaczymy, co, co w tym lasku będzie piszczało. Także chodźcie ze mną do lasku. Zapraszam na film. Dawajcie ze mną. Tam. Trzymajcie kciuki. Pierwszy fancik. Łuska od Mausera. Wystrzelona. Już komary latają koło ucha. trzydziesty piąty rok. Kolejny fancik to kalesoniaczek. Guzik. Guziczek, kalesoniak. Jest i kolejny guziczek. Tym razem stalowy, żelazny. Tylko pod spodem jest mosiądz, a góra żelazna, skorodowana. I teraz z dołka takie cusik wyszło. Mosiężne. Nie wiem od czego to, ale fajnie wygląda. Super. Okucie od jakiegoś paska. No to wygląda. Cóż to jest? Jakiś dekielek od czegoś. Hmm. Trudno powiedzieć.
Tym razem jakiś kawał złomu wyszedł. Ciekawe, z czego to jest. Jakaś pokrywka. Hm. Butelki z czegoś? Fajne to. Jakieś zamknięcie. Szkoda, że żelazne i przerdzewiałe. Ale bardzo fajne. Spod ściółki wyszedł jakiś dekielek. Jakaś może od pasty albo z czegoś pokrywka. Trudno powiedzieć, co to było. Nie lećcie w kulki. Kulka ołowiu. Tym razem góra maszynki do golenia. Może będzie jeszcze dalsza część, zaraz zobaczymy. Patrzcie. Szyszka daje sygnał. Nie, to nie szyszka, obok coś leży. Kalesoniak. Czyli niemiaszek się golił, w kalesonach był. Poranna toaleta. Coś tam jeszcze jest, zaraz się wyłączę, wykopię i zobaczymy. Jeśli będzie coś fajnego, to pokażę wam. No dobra, kurde, nie wytrzymałem w tym lesie, bo komary to nie problem. Komary to były tylko tutaj. W lesie nie było komarów, tylko były takie te latające małe pasożyty. Nie wiem tylko jak to się nazywa, ale tam wam pewnie pokażę w, w opisie. Bo na zdjęciu. Masakra, wszystko mnie oblazło. Co chwilę gryzły. Masakra. Spadam na jakąś łąkę bądź pole. Las. Las zostawiam na jesień. Bo teraz jest masakra. Robi się chłodniej i może nie będzie tych pasożytów. Dobra. Jak wam się film podobał, chociaż jest bardzo krótki, to zostawcie lajka, zostawcie komentarz. Kto jeszcze nie subskrybuje, to niech zasubskrybuje.
A na to chwilę Was pozdrawiam i zapraszam na kolejny film. Trzymajcie się. Hej. Lasek fajny, ale co z tego? Co z tego?